Czy słyszałeś już o tytanach, potężnych, pradawnych bogach, którzy rządzili przed Olimpijczykami? To oni byli prawdziwymi władcami wszechświata, rzucającymi wyzwanie jedynie Zeusowi i jego braciom w epickiej bitwie, która ukształtowała losy wszystkiego. Dziś zagłębimy się w tę fascynującą historię mitologii greckiej, pełną intryg, władzy i zwrotów akcji, która uczy nas odwagi, ambicji i walki o to, co uważa się za słuszne. Ale zanim zaczniemy, nie zapomnij zasubskrybować kanału. Znajdziesz tu niesamowite mitologiczne opowieści jak ta. Włącz dzwoneczek, aby nie przegapić żadnego odcinka tej boskiej podróży. A teraz zanurzmy się w świat tytanów. Narodziny tytanów i panowanie Uranosa. Dawno temu, zanim pojawili się bogowie Olimpu i ludzkość, wszechświat był chaotycznym miejscem, bezkształtnym, gdzie panowała jedynie pustka. Z tej pierwotnej próżni, znanej jako chaos, wyłoniły się pierwsze byty kosmosu. Wśród nich byli Gaja, Ziemia i Uranos, niebo. Gaja, uosobienie życia, solidna i żyzna, zapragnęła stworzyć coś więcej niż siebie samą. Wznosząc wzrok ku nieskończonej pustce, powołała do życia Uranosa, rozległe i potężne niebo, które rozciągnęło się nad nią, stając się jej równym partnerem. Z połączenia Gai i Uranosa narodzili się pierwsi, zdolni kształtować losy wszechświata – Tytani. Były to istoty ogromne i potężne, o sile przewyższającej wszystko, co dotąd istniało. Wśród nich wyróżniał się Kronos, najmłodszy i najbardziej przebiegły, Okeanos, władca wód otaczających świat, Rea, Wielka Matka oraz wielu innych, którzy uosabiali pierwotne siły natury. Jednak Uranos, mimo swej potęgi, nie był łagodnym ojcem. Spoglądając na swoje dzieci, poczuł lęk przed ich mocą. Zamiast pozwolić im żyć swobodnie, postanowił uwięzić wszystkich w łonie Gai, obawiając się, że pewnego dnia mogą go obalić i przejąć władzę nad kosmosem. Tytani pozostawali więc uwięzieni, niezdolni do ruchu i swobodnego oddychania, co sprawia Gai niewyobrażalny ból. Gaja, odczuwając ciężar i agonię swoich uwięzionych dzieci, postanowiła działać. W swej mądrości i matczynej furii zaplanowała bunt przeciwko Uranosowi. Skupiwszy całą swoją siłę, stworzyła ogromny kamienny sierp, broń wykutą z samej istoty ziemi i podarowała go swoim dzieciom. Kto z was odważy się stanąć przeciwko ojcu i przynieść światu wolność? Zapytała. Tytani zawahali się. Pomimo swej siły bali się potęgi Uranosa. Wszyscy oprócz jednego, Kronosa, najmłodszego i nieustraszonego. Spojrzał na sierp i na swoją matkę, pełen determinacji, której niewielu potrafiło pojąć. Ja to zrobię, powiedział, a jego głos rozbrzmiał mieszanką śmiałości i gniewu.
Z sierpem w ręku ukrył się, czekając na odpowiedni moment do ataku. Gdy Uranos zszedł nad Gaję, jak czynił to każdej nocy, Kronos wyszedł z ukrycia. Jednym pewnym i bezlitosnym cięciem rozciął niebo, oddzielając Uranosa od Gai na zawsze. Krzyk bólu Uranosa rozbrzmiał po całym kosmosie, a z jego krwi narodzili się inni, w tym straszliwi giganci i Erynie, którzy później odegrali ważne role w mitologii. Po pokonaniu Uranosa Kronos uwolnił swoich braci i objął władzę nad wszechświatem. Tytani byli teraz wolni, a panowanie Uranosa dobiegło końca. Jednak upadając, Uranos rzucił na Kronosa straszną klątwę. Tak jak ty mnie obaliłeś, tak pewnego dnia twój własny syn odbierze ci tron. Ta przepowiednia zasiała ziarno mrocznej przyszłości w sercu Kronosa, nawet w chwili jego triumfu. Wszechświat wkroczył teraz w nową erę, naznaczoną siłą i determinacją tytanów, ale także nieuchronnością przeznaczenia. Wzrost i panowanie Kronosa. Po upadku Uranosa ogromny wszechświat wkroczył w nową erę. Kronos, najmłodszy i najbardziej przebiegły z tytanów, objął władzę jako nowy najwyższy władca. Uwolnił swoich braci z więzienia narzuconego przez ojca i z pomocą Gai przejął tron kosmosu. Z sierpem, którym pokonał Uranosa, nie tylko strącił niebo, ale także zapoczątkował czas, w którym władza wydawała się absolutna w jego rękach. Kronos, teraz koronowany na króla, przyniósł wszechświatowi stabilność. Tytani pod jego przywództwem rządzili pierwotnymi siłami świata. Okeanos, pan rzek, kontrolował wody otaczające ziemię. Hyperion, tytan światła, rozświetlał dzień. Rea, wielka matka i towarzyszka Kronosa, została jego królową, gotową kontynuować boską linię. Wszechświat pulsował porządkiem i wielkością, stanowiąc wyraźny kontrast wobec chaosu poprzedniej ery. Jednak mimo całej swojej potęgi Kronos nie zaznał spokoju. Ostatnie słowa Uranosa, klątwa, że zostanie obalony przez własne dziecko, odbijały się echem w jego umyśle, niczym odległy grzmot. Kronos, choć młody i nieustraszony, zrozumiał teraz ciężar strachu, który kierował działaniami jego ojca. Niepewność zaczęła rosnąć w jego sercu, zatruwając jego wizję przyszłości. Gdy Rea zaczęła rodzić dzieci, strach Kronosa osiągnął szczyt. Pierwszą, która się urodziła, była Hestia, piękna i spokojna bogini domowego ogniska i wiecznego płomienia. Jednak zamiast cieszyć się narodzinami córki, Kronos ujrzał w niej zagrożenie. Opanowany przepowiednią Uranosa, odebrał noworodka Rei i ku przerażeniu wszystkich połknął go w całości. Tak nie będzie mogła mnie obalić, usprawiedliwiał się Kronos, choć ta decyzja rzuciła ciemny cień na jego panowanie. Los nadal wystawiał Kronosa na próbę.
Rea urodziła kolejne dzieci, Demeter, boginię urodzaju, i Herę, przyszłą królową bogów. Każde z nich, pełne obietnic, zostało połknięte przez Kronosa, który ogarnięty strachem pochłaniał je zaraz po narodzinach. Taki sam los spotkał Hadesa i Posejdona, których uśpione moce nie były w stanie uratować ich przed paranoją ojca. Rea, choć przerażona działaniami Kronosa, początkowo nie odważyła się mu sprzeciwić. Był najwyższym królem, najpotężniejszym z tytanów, a jego decyzje wydawały się niepodważalne. Jednak jej matczyne serce zaczęło wypełniać się buntem i smutkiem. Gdy nadszedł czas narodzin ostatniego dziecka, Rea postanowiła, że nie pozwoli Kronosowi zniszczyć kolejnego życia. To dziecko to był Zeus, a Rea zaplanowała jego ocalenie. Z przebiegłością uciekła na wyspę Kretę, gdzie w tajemnicy urodziła syna. Zamiast oddać dziecko Kronosowi, Rea owinęła kamień w pieluszki, udając noworodka. Kiedy Kronos zażądał dziecka, podała mu kamień, który połknął bez zastanowienia. Tymczasem Zeus dorastał bezpiecznie w ukrytej jaskini, pod opieką nimf i karmiony mlekiem kozy Amaltei. Tam, z dala od czujnego wzroku Kronosa, Zeus rósł w siłę i determinację, żywiąc w sercu myśl, że pewnego dnia rzuci wyzwanie ojcu i uwolni swoje rodzeństwo. Panowanie Kronosa, które rozpoczęło się siłą i chwałą, teraz było naznaczone paranoją i strachem. Mógł kontrolować tytanów i rządzić wszechświatem, ale nie mógł uciec przed losem wyznaczonym przez bogów. Tak więc jego najwyższe panowanie niosło w sobie ziarna własnego upadku. Bunt olimpijczyków i tytanomachia Zeus, najmłodszy syn Kronosa i Rei, narodził się w cieniu straszliwej przepowiedni i panowania przesiąkniętego paranoją. Ocalony przez matkę, która podmieniła go na owinięty w pieluszki kamień, Zeus dorastał w ukryciu na Krecie. Wychowywany przez nimfy w odosobnionej jaskini, karmiony mlekiem kozy Amaltei i chroniony przez kuretów, wojowników, którzy uderzali bronią o tarczę, by zagłuszyć jego płacz. Zeus rósł w siłę i determinację. Od najmłodszych lat Zeus słyszał o okrucieństwach swojego ojca. Wiedział, że w brzuchu Kronosa uwięzione są jego siostry i bracia, pozbawieni szansy na pełne życie. Te opowieści, przekazywane przez matkę i nimfy, które go wychowywały, roznieciły w nim płomień buntu. Przysiągł, że nie tylko uwolni swoje rodzeństwo, ale także zakończy panowanie Kronosa i tytanów, przynosząc sprawiedliwość wszechświatowi. Gdy osiągnął dorosłość, Zeus opuścił kryjówkę i zaczął działać. Jego pierwszym celem było zmierzenie się z ojcem. Wiedząc, że nie może pokonać Kronosa bezpośrednio, szukał sojuszników. Podczas swojej podróży spotkał Metis, boginię roztropności i mądrości, która podsunęła mu genialny pomysł – przygotowanie mikstury zmuszającej Kronosa do zwrócenia połkniętych dzieci. Przebrany Zeus zbliżył się do królestwa Kronosa i podstępem zmusił go do wypicia mikstury.
Efekt był natychmiastowy i druzgocący. Jeden po drugim Kronos zwracał swoje dzieci, Hestię, Demeter, Herę, Hadesa i Posejdona, którzy ku zaskoczeniu wyłonili się jako dorośli, gotowi walczyć u boku Zeusa. W ten sposób rodzeństwo zjednoczyło się, tworząc pierwszych bogów Olimpu, zdecydowanych rzucić wyzwanie rządom tytanów. Ale Kronos nie był sam. Wspierało go potężne wojsko innych tytanów, którzy stworzyli groźną armię. Nieunikniona konfrontacja, znana jako tytanomachia, była jedną z najbardziej monumentalnych i niszczycielskich bitew w mitologii. Przez 10 lat kosmos drżał od eksplozji energii, grzmotów i starć kolosalnych sił. Góry trzęsły się, oceany wzburzały, a samo niebo zdawało się lamentować nad wojną. Początkowo olimpijczycy napotkali ogromne trudności. Tytani byli starożytni, niesamowicie potężni, a ich doświadczenie bojowe wydawało się przytłaczające. Jednak Zeus miał coś, czego tytani nie posiadali – strategię i nieoczekiwanych sojuszników. W śmiałym akcie uwolnił Hekatoncheirów, stworzenia o 100 ramionach, i cyklopów, jednookie istoty, którzy zostali uwięzieni w Tartarze z rozkazu Kronosa. Wdzięczni za wolność, przysięgli lojalność Zeusowi. Cyklopi, mistrzowie kowalstwa, wykuli legendarne bronie dla bogów olimpijskich. Zeus otrzymał potężny piorun, Posejdon trójząb zdolny wzburzyć morza, a Hades hełm niewidzialności, który czynił go śmiertelnym zagrożeniem na polu bitwy. Dzięki tym broniom bogowie zyskali znaczącą przewagę. Hekatoncheirowie, dysponując nadludzką siłą i setką ramion, miotali ogromnymi głazami i górami w stronę tytanów, burząc ich szyki. Zeus przewodził atakom, ciskając piorunami rozdzierającymi niebo. Posejdon wzburzał oceany, a Hades dzięki hełmowi zastawiał zasadzki na tytanów. Kulminacją wojny był moment, gdy Zeus potężnym piorunem powalił Kronosa. Pozostali tytani, widząc upadek swojego przywódcy, zostali pokonani i pojmani. W ramach kary Zeus rozkazał strącić ich do Tartaru, najgłębszego i najciemniejszego więzienia we wszechświecie, gdzie byli pilnowani przez Hekatoncheirów. Zwycięstwo olimpijczyków rozpoczęło nową erę. Zeus został koronowany na króla bogów, a wraz z rodzeństwem zamieszkał na górze Olimp, skąd mieli rządzić kosmosem z mądrością i sprawiedliwością. Przynajmniej tak im się wydawało. Tytanomachia nie tylko ugruntowała władzę bogów olimpijskich, ale także pokazała, że nawet najpotężniejsi mogą upaść wobec przeznaczenia i zjednoczonych sił. Wojna została wygrana, ale dziedzictwo tytanów nigdy nie zostało zapomniane. Pozostali symbolem pierwotnych sił, które ukształtowały wszechświat oraz wiecznego cyklu władzy i buntu. Upadek tytanów i nowe panowanie Zeusa, ostateczna bitwa tytanomachii była kamieniem milowym w historii wszechświata. Gdy ostatni tytan został pokonany, a Kronos padł pod potęgą pioruna Zeusa, cisza, która nastąpiła, była niemal tak ogłuszająca jak ryk walki.
Pierwotne siły, które przez wieki wspierały panowanie tytanów, zostały ostatecznie przezwyciężone. Kosmos, wciąż drżący od skutków wojny, wkraczał w nową erę. Po zwycięstwie Zeus i jego rodzeństwo stanęli przed trudną decyzją. Co zrobić z pokonanymi tytanami? Choć byli wrogami, tytani byli także ich przodkami i integralną częścią historii wszechświata. Zeus, wykazując równowagę między sprawiedliwością a pragmatyzmem, zdecydował, że zostaną zesłani do Tartaru, najgłębszego i najciemniejszego regionu podziemi. Tartaru strzegły miedziane mury i otaczała go rzeka płonącej lawy, Flegeton. Pod czujnym okiem hekatoncheirów tytani nie mieli żadnych szans na ucieczkę. Jednak nie była to decyzja łatwa, ani pozbawiona konsekwencji. Zeus wiedział, że zesłanie tytanów nie tylko usuwa bezpośrednie zagrożenie, ale również umacnia władzę olimpijczyków jako nowych władców kosmosu. Zdawał sobie jednak sprawę, że tytani nie zostaną całkowicie zapomniani. Ich czyny, siła i nawet porażka będą wiecznym przypomnieniem tego, co było konieczne, aby ustanowić nowy porządek. Wzrost panowania Zeusa. Po wygnaniu tytanów Zeus zwrócił uwagę na świat. On i jego rodzeństwo osiedlili się na górze Olimp, majestatycznym i wyniosłym miejscu symbolizującym centrum boskiej władzy. Tam, pośród wiecznych chmur i szczytów sięgających nieba, Zeus zasiadł na swoim tronie. Podzielił władzę sprawiedliwie. Posejdon otrzymał władanie nad morzami, Hades rządził podziemiami, a Zeus władał niebem i ziemią jako najwyższy z bogów. Podział ten nie oznaczał jednak absolutnej władzy. Zeus zrozumiał, że wszechświat jest rozległy, a jego rządy muszą różnić się od panowania Kronosa. Dążył do ustanowienia porządku opartego na sprawiedliwości, równowadze i szacunku dla sił natury. W tym celu zebrał Radę Bogów, w której zasiadali jego siostry Hestia, Demeter i Hera oraz jego bracia Posejdon i Hades. Każde z nich odgrywało kluczową rolę. Hestia dbała o święty ogień i domowe ognisko, Demeter zarządzała urodzajem i płodnością ziemi, a Hera, teraz żona Zeusa, stała się królową bogów i opiekunką małżeństwa i rodziny. Dziedzictwo tytanów. Choć olimpijczycy umocnili swoją władzę nad wszechświatem, dziedzictwo tytanów wciąż żyło w pamięci bogów i śmiertelników. Tytani nie byli postrzegani wyłącznie jako pokonani wrogowie, lecz jako symbole pierwotnych sił stworzenia. Uosabiali dziką, nieokiełznaną naturę świata, siłę, której nie dało się całkowicie zniszczyć, a jedynie ujarzmić. Wielu tytanów odegrało ważne role nawet po swoim upadku. Prometeusz na przykład, jeden z nielicznych tytanów, którzy wsparli Zeusa podczas tytanomachii, nadal wpływał na historię bogów i ludzkości, przynosząc śmiertelnikom święty ogień i ponosząc za to straszliwą karę.
Atlas, inny tytan, został skazany na podtrzymywanie nieba na swoich barkach, kara, która uczyniła go ikoniczną postacią wytrwałości i poświęcenia. Przez wieki śmiertelnicy patrzyli na tytanów jak na odległych przodków, potężnych i imponujących, którzy odważyli się rzucić wyzwanie nawet przeznaczeniu. Ich historie służyły jako przestroga o walce o władzę, ciężarze podejmowanych decyzji i nieuchronności czasu. Choć pokonani, tytani pozostali przypomnieniem, że nawet bogowie muszą stawić czoła konsekwencjom swoich czynów. Z olimpijczykami przejmującymi kontrolę, wszechświat wkroczył w erę odnowy. Pod przewodnictwem Zeusa zaczęły powstawać historie o bohaterstwie, wyzwaniach i intrygach, które kształtowały relacje między bogami a śmiertelnikami. Jednak cień tytanów nigdy całkowicie nie zniknął, stanowiąc stałe przypomnienie, że władza nigdy nie jest absolutna, a równowaga kosmosu zależy od wszystkich sił, zarówno dawnych, jak i nowych. Tak zakończyła się era tytanów, ale nie ich wpływ. Nie byli jedynie przeszłością, stanowili fundament wszystkiego, co miało nadejść. A w głębokiej ciszy Tartaru ich duchy czekały, być może na dzień, w którym łańcuchy przeznaczenia ponownie się poruszą. Historia tytanów uczy nas o nieuchronnych cyklach władzy i zmian. Byli pionierami, którzy rządzili z siłą i pasją, ale także tymi, którzy ulegli własnemu przeznaczeniu. Zeus i Olimpijczycy mogli wygrać, ale dziedzictwo tytanów pozostaje przestrogą, że nawet najpotężniejsi zostaną kiedyś poddani próbie. Zasubskrybuj kanał, aby odkrywać więcej mitologicznych opowieści. Co powiesz na to, aby wspólnie poznać tajemnice innych mitologicznych postaci w kolejnym filmie? Do zobaczenia i niech bogowie będą z tobą.